dziewiątego lipca, Piotr Seifert, rozpoczynamy informacje. A dziś w serwisie Legnica po burzy oraz o rekrutacji na P W S Z. We wtorek po południu przez nasz region przeszły burze. Z tego powodu strażacy mieli ręce pełne roboty. Najwięcej zgłoszeń napłynęło z okolic Chojnowa. Także w Legnicy straż walczyła ze skutkami nawałnicy.
Przy tym zdarzeniu macie też zerwaną linię wysokiego napięcia albo linię telefoniczną?
Nie, żadna linia nie jest zerwana. Do linii będziemy jechać, jak usuniemy tutaj do drzewa.
Legnica na odbiorze.
Sami widzicie, jak jest. Musiałem się przebierać, a nie ma za bardzo czasu.
Tylko gdzie jakiś ten, żeby podjechać, coś, jakieś zdjęcia, żeby sobie zrobić, teraz
To jest na nowy
W sumie straż pożarna wyjeżdżała trzydzieści siedem razy, z czego dwadzieścia siedem interwencji dotyczyło skutków burzy. Na drodze krajowej numer dziewięćdziesiąt cztery za Chojnowem w kierunku na Bolesławiec doszło również do groźnego wypadku. W wyniku tego zdarzenia jedna osoba poniosła śmierć na miejscu. Na ulicy Mieszka Pierwszego w Legnicy powalone przez wiatr drzewo przewróciło się na drogę.
Pierwsze zdarzenie było na Wrocławskiej, tam część dachu pokrytego blachą została zerwana przez wiatr. Tam żeśmy usunęli zdarzenie, przekazaliśmy miejsce dla właściciela. Zostaliśmy zadysponowani tutaj do drugiego zdarzenia. Tak jak widać, podczas e, silnie wiejącego wiatru e, złamane zostało drzewo. Teraz czekamy jeszcze na jeden nasz e, samochód, bo po prostu tutaj nie mamy teraz technicznej możliwości w ten sposób usunąć to zdarzenie.
Przy użyciu specjalistycznego sprzętu zagrożenie udało się usunąć. Następnie strażacy pojechali do kolejnego zgłoszenia. To był niezwykle pracowity dzień dla ratowników w całym regionie. Trwa remont linii kolejowej z Głogowa do Leszna. Wymieniane są podkłady, tory na stacji kolejowej w Głogowie oraz prowadzone są prace na dwóch mostach. Remont powinien zakończyć się do dwudziestego drugiego sierpnia.
Do tej pory wymieniono trzy kilometry toru. Jego remont ma pozwolić na przywrócenie połączeń na linii Głogów-Leszno. Obecnie ruch pociągów może się odbywać od strony Leszna do miejscowości Stare Drzewce.
W pierwszej kolejności to będzie służyło na pewno pociągom towarowych, towarowym, które na tej trasie kursowały średnio około dziesięć pociągów na dobę.
Z perspektywy polskich linii kolejowych nie było tam żadnych przeciwwskazań, żeby kursowały również pociągi pasażerskie. Natomiast linia kolejowa jest linią już częściowo wyeksploatowaną. Ona na kursowanie pociągów jest przygotowywana, między innymi dlatego wykonujemy te prace na moście,
Na mostach wymieniane są tak zwane mostownice.
czyli podkładów, które są ułożone na moście. Wymiana pozwoli na prowadzenie ruchu z wyższą prędkością i na sprawne prowadzenie ruchu, czyli uniknięcie ewentualnych opóźnień pociągów, nawet jeśli to są pociągi towarowe.
Po remoncie na tor powrócą pociągi towarowe, które będą mogły jeździć po nim z większą prędkością. Czy to oznacza, że być może doczekamy się także powrotu pociągów pasażerskich?
Linia pomiędzy Głogowem a Lesznem jest linią wyeksploatowaną przez kursowanie pociągów. Staramy się utrzymać jej standard na obecnym poziomie i stopniowo wykonywać poprawy i remonty obiektów inżynieryjnych, ale oczywiście kursowanie pociągów pasażerskich zależy od przewoźników i to oni podejmują decyzję, czy standard przejazdu, czas przejazdu jest satysfakcjonujący dla pasażerów. Te prędkości mogą nie być tak atrakcyjne, jak chciałby przewoźnik. Natomiast podkreślam, że tutaj możliwości obecności tych przewoźników na tej trasie istnieją, oczywiście zaraz po zakończeniu prac na moście.
Koszt inwestycji to ponad pięć milionów złotych.
Podczas prac przy remoncie ulicy Witelona robotnicy natrafili na ludzkie szczątki. W czternastym wieku w tym miejscu znajdował się cmentarz.
Szczątki odkryto na wysokości Placu Słowiańskiego przy przystanku obok Zespołu Szkół Ekonomicznych. Żeby określić dokładny ich wiek, potrzebne są dalsze badania.
No to znaczy mamy do czynienia z pracami budowlanymi prowadzonymi w bezpośredniej bliskości zarówno Starego Miasta, jak i jednej z najstarszych świątyń Legnicy. Cmentarz, który funkcjonował przy kościele Świętego Piotra, no ma z pewnością metrykę średniowieczną, w związku z tym należałoby się spodziewać grobów właśnie z tego okresu i być może znalezione właśnie szczątki ludzkie, z tego co widziałem, kalota i, i kości długie, no mogą pochodzić po prostu z cmentarza, który funkcjonował w średniowieczu przy kościele Świętego Piotra właśnie.
Wzmianki dotyczące cmentarzy, które tam istniały, dotyczą okresu od czternastego do siedemnastego wieku. Istnieje więc możliwość, że sytuacja może się powtórzyć.
Ponieważ no, tutaj trzeba zwrócić uwagę, że te, te prace prowadzone z, w związku z budową, modernizacją dróg, no nie wiążą się tylko ze ściągnięciem nawierzchni i położeniem nowego asfaltu, ale także często prowadzone są głębsze wykopy, które mogą naruszać czy mogą niszczyć nawarstwienia archeologiczne, które podlegają po prostu ochronie prawnej i, i, i jako takie powinny być chronione.
Szczątki bada obecnie prokuratura. Zarząd Dróg Miejskich informuje, że prace przy remoncie ulicy nie będą wstrzymane.
W niedzielę do Legnicy przyjedzie ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski z okazji Dnia Pamięci Ofiar banderowskiego ludobójstwa. Uroczysta msza święta rozpocznie się o godzinie trzynastej w kościele pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Organizatorami uroczystości są Rada Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa oraz Stowarzyszenie Kulturalne Krajobrazy. Władze legnickiej uczelni nie ukrywają zadowolenia. Inżynieria testowa to kierunek, o który starano się od lat. Współpraca z przedsiębiorcami i berlińską uczelnią ma dać sukces. Pracodawcy już pytają o przyszłych absolwentów. Szkoły wyższe rywalizują o studentów i zachęcają do tego, aby studiować właśnie na ich uczelniach. Największa legnicka publiczna uczelnia oferuje wiele różnorodnych kierunków.
Do dwudziestego dziewiątego lipca w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej imienia Witelona w Legnicy trwa rekrutacja kandydatów na studia. W, e, przyszli studenci mają do wyboru szesnaście kierunków studiów. Są to jedenaście kierunków studiów licencjackich, studiów pierwszego stopnia, trzy kierunki studiów inżynierskich oraz dwa kierunki, e, magisterskie.
Nowością w tej ofercie są finanse, rachunkowość i podatki oraz prawdziwy hit – inżynieria testowa. Uczelnia od kilku lat prowadziła pracę nad tym kierunkiem. Przyszły student oprócz dyplomu P W S Z będzie także mógł zdobyć dyplom berlińskiej uczelni.
Już mamy grupę, grupę przedsiębiorstw, które czekają na tych studentów, dlatego że liczą na to, że to będą osoby, które naprawdę chętnie będą zatrudniane w różnych zakładach przemysłowych, produkcyjnych, a dlatego, że będą łączyć umiejętności inżynierskie, tak jak, jak, jakie posiadają wszyscy, wszyscy absolwenci kierunków inżynierskich, a dodatkowo jeszcze będą posiadali takie umiejętności analityczne.
Przewidziano praktyki w największych zakładach regionu, a berlińska uczelnia współpracuje także z amerykańskim Boeingiem. Na pierwszym roku powstaną dwie grupy studentów.
Na początku była zdecydowana grupa, która się od razu zarejestrowała, a później spotkaliśmy się z jakimiś takimi pewnymi telefonami czy zapytaniami, czyli część osób jeszcze się waha. Wydaje się, że jest to kierunek innowacyjny, jest to kierunek nowy w skali Polski i nazwa inżynieria testowa być może nie każdemu a, kojarzy się z czymś znanym.
Dlatego pani prorektor zachęca do odwiedzania stron uczelni lub osobistego kontaktu, aby dowiedzieć się więcej o szczegółach kierunku.
Młode, współczesne malarstwo w Legnickiej Galerii Sztuki. Karolina Jaklewicz tworzy na płótnie abstrakcje geometryczne. Stosunek malarki do geometrii jest emocjonalny, religijny i metafizyczny. Obrazy można oglądać do trzeciego sierpnia. Karolina Jaklewicz mieszka we Wrocławiu. Jest absolwentką Akademii Sztuk Pięknych, Wydziału Malarstwa i Rzeźby. Dyplom z wyróżnieniem zrealizowała z malarstwa u profesora Stanisława Kortyki. Pracuje jako asystent w Zakładzie Malarstwa, Rysunku i Rzeźby na Wydziale Architektury Politechniki Wrocławskiej. Jest kuratorką we Wrocławskiej Galerii Sztuki Sokato.
Same prace bardzo wiele mówiące, posiadające wiele poziomów interpretacji, w sam raz na upał w mieście, bo prezentują takie chłodne, zdystansowane malarstwo, które najlepiej przekonuje o tym, że geometria nie musi być wcale zimną, obiektywną dziedziną, ale może być również osobista, pełna emocji i potraktowana artystycznie.
Wernisaż wystawy z udziałem autorki odbędzie się w piątek, osiemnastego lipca. Zaproszeniem do galerii kończymy serwis informacyjny. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne spotkania.